Cześć. Jak po angielsku powiedzieć ja wiem, jak to jest? Służą do tego w angielskim dwa potoczne, podstawowe zwroty. I dzisiaj w trzydziestym piątym odcinku Naturalnie po angielsku je poznamy. Zapraszam. Mhm. Mhm. Ale słuchaj, ja wiem, jak to jest. Po angielsku możemy to powiedzieć na dwa podstawowe sposoby. Po pierwsze, ze słowem feel, którego na co dzień używamy w znaczeniu czuć. How do you feel? Jak się czujesz? I feel good. Czuję się dobrze. Ale zwrotu wiem, jak to jest używamy no właśnie po to, żeby pokazać, że znamy jakąś, jakieś doświadczenie, że wiemy, jak osoba czuje się w danej sytuacji. Wyrażamy naszą empatię. I dlatego używamy właśnie słowa feel. Wiem, jak to jest, to po angielsku I know, ja wiem, how it feels, jak to jest. Ale dosłownie mamy tutaj ja wiem, jak to czuję, bo jest how, jak, it, to feels, czuję. It jako ta sytuacja, o której mówimy, w której jest ta dana osoba, do której się zwracamy. Ale skoro to jest takie uniwersalne doświadczenie, wspólne wielu osobom, to może trochę lepiej dosłownie to przetłumaczyć, mówiąc ja wiem, jak to się odczuwa. I w ten sposób można sobie to tak logicznie wytłumaczyć. Także ja wiem, jak to się odczuwa, innymi słowy, ja wiem, jak to jest. I know how it feels. Powiedzmy coś popularnego, na przykład słuchaj, ja wiem, jak to jest być samotnym. Czyli look, I know how it feels to be alone. Także tutaj po how it feels mamy to i bezokolicznik. I know how it feels to be alone. Ale być może ta osoba, do której mówimy, stwierdzi, że my wcale nie wiemy, jak to jest. I wtedy powie, you know nothing. Ty nic nie rozumiesz. You don't know how it feels. Nie wiesz, jak to jest. I pozostajemy w pesymistycznym klimacie. Załóżmy, że osoba, którą tak pocieszamy, oprócz tego, że jest samotna, to jeszcze straciła wszystko. No ale my nie mamy takiego doświadczenia, nie wiemy, jak to jest i popełniamy gafę. Pytamy, słuchaj, jak to jest w ogóle stracić wszystko? Czyli teraz pytanie, więc używamy słowa how, operator does, no bo gramatycznie pytamy o it i wychodzi how does it feel to lose everything? Ale zamiast to i bezokolicznika możemy użyć na przykład słowa when i powiedzieć, jak to jest, kiedy wszystko tracisz, czyli how does it feel when you lose everything? I pamiętajcie też, że w mowie potocznej, takiej szybkiej, to does wypowiada się bardzo właśnie szybko i krótko. Ono jest, szczególnie w amerykańskim angielskim, niemal skracane do samego s. Czyli zamiast mówić how does it feel, często usłyszycie how's it feel, how's it feel. Tak jakbyście mieli how apostrof s, czego normalnie ze słowem does nie robimy i nawet spotkałem kiedyś taką pisownię. A drugi bardzo popularny sposób na powiedzenie wiem, jak to jest, to I know what it's like. Tym razem ze słowem like, które oprócz tego, że znaczy lubić, oznacza też porównywanie czegoś. Na przykład he is like you. On jest jak ty. A my tutaj pokazujemy, że wiemy, z czym dana sytuacja, w której ktoś na przykład jest, się porównuje, jaki to typ sytuacji. Żeby to lepiej sobie jakoś logicznie rozłożyć, to można poprzestawiać to wyrażenie i powiedzieć tak.
It is like to jest jak I know what, ja wiem co. To jest jak ja wiem co. <laughs> Czyli wiem, jak to jest. I know what it's like. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego typu konstrukcji i na przykład zrozumieć różnicę pomiędzy how does it look i what does it look like, to polecam lekcję na ten temat, którą znajdziecie na kanale. Ja akurat jestem z niedużego miasta, ale część z was pewnie z dużego, więc gdybyśmy na ten temat rozmawiali, to moglibyście mi powiedzieć: o Darek, ja wiem, jak to jest mieszkać w dużym mieście, czyli I know what it's like to live in a big city. Tutaj znowu to i bezokolicznik. To live. I w zasadzie obydwa zwroty mogą być używane zamiennie, więc na przykład zdanie wiem, jak to jest nie mieć dokąd pójść, można powiedzieć tak. I know how it feels to have nowhere to go, albo I know what it's like to have nowhere to go. Jesteśmy tutaj empatyczni, kładziemy nacisk na uczucia, wręcz pocieszamy drugą osobę. Ale kiedy kładziemy nacisk na taki praktyczny opis jakichś okoliczności, na to, jak wygląda jakaś sytuacja, albo na przykład jakiś sposób życia, to raczej używamy what it's like. Pytając na przykład, ej, jak to jest być nauczycielem, w sensie z czym to się wiąże, albo jak to się mówi, z czym to się je, jak to wygląda, to powiemy raczej tak, what is it like to be a teacher? I oczywiście what i is w tym pytaniu w, w mowie potocznej oczywiście skracamy, czyli tutaj mówimy szybko what's it like to be a teacher? Podsumowując, do powiedzenia wiem, jak to jest po angielsku możemy wykorzystać dwa podstawowe zwroty. Po pierwsze I know how it feels albo I know what it's like. One są zasadniczo wymienne, ale zwrot z like przeważnie lepiej pasuje do opisywania takich praktycznych cech jakiejś okoliczności, jakiejś sytuacji, żeby opisać, czego można się spodziewać. Na przykład, what is it like to work at Subway? Jak to jest pracować w Subwayu? Jak tam jest? To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie lekcji. Jeżeli Wam się podobała, jak zwykle zapraszam do subskrybowania kanału i klikania dzwoneczka, żebyście byli informowani o kolejnych lekcjach. Zapraszam do komentowania pod filmem i lajkowania, a jeżeli szukacie kursu angielskiej gramatyki, to zapraszam na angielski z Darkiem kropka p l, bo tam znajdziecie mój kurs.